Co warto wiedzieć o rodzinie rowerów Marin Rift Zone, bo składa się na nie bardzo duża kolekcja. Mamy tutaj rowery z kołem 24, 26, 27,5 i 29. Jak się w tym wszystkim połapać? O tym dzisiaj krótki przewodnik, a z nami jest Marin Rift Zone 2, czyli król klasy średniej za 10 tysięcy złotych rower, w którym znajdziesz już wszystko. Z przodu amortyzator Marzocchi Bomber Z2 o skoku 140 mm, z tyłu RockShox Super Deluxe, który obsługuje skok 130 mm. Jednocześnie warto pamiętać, że ten damper ma dopisek Select RT, dzięki czemu to dużo lepiej pracuje, ma większą komorę i tak dalej. Oba zawory są powietrzne, ale na co warto zwrócić uwagę przy całej tej kolekcji? Ponieważ do dyspozycji mamy Juniora w kole 24, ale też z prawilnymi dużymi skokami, czyli coś dla dzieci. Jest o tym odcinek na kanale. Ten sam rower występuje też w wersji 26 lub do 24 możesz wsadzić koło 26, tylko trzeba założyć dłuższą korbę. Ale mamy jeszcze wariant 1 Rift Zone'a, w którym możesz znaleźć już ramę XS, S oraz M w kole 27,5 i to jest wyjątek, jeśli chodzi o XS, bo w wyższych modelach już nie masz XS-ki. I taki rower na wariancie XS jest małym następcą koła 26. To jest wyjątek na skalę całego rynku rowerowego, żeby znaleźć rower na dużych kołach w małej ramie. Kolejne modele, to w ogóle warto zwrócić uwagę, że Marin ma taką klasyfikację rozmiarów kół wraz z rozmiarami ramy, czyli rozmiar ramy S oraz M występuje w kole 27,5 we wszystkich wariantach, nawet w wersji XR, AXS na bezprzewodowych przerzutkach, a potem MK, LK i XL, czyli MK podwójnie występuje, tamte rozmiary ramy są w kole 29. I teraz tak, jakie modele mamy w tej kategorii? Mamy rower jedynkę, który kosztuje 8000 zł i jest to już rower na amortyzacji powietrznej z opuszczaną sztycą. W tamtym rowerze nie masz jeszcze typowo sztywnej osi, możesz ją przebudować na sztywną oś, masz taką wkręcaną jakby kółerkę, ale masz zamknięte haki. Dalej, tu mamy tego naszego pięknego przedstawiciela tęczy ogólnopolskiej, czyli szarogranatowy z fioletowo-niebieskimi naklejkami Rift Zone 2 za 10 tysięcy złotych.
Oraz mamy później modele, które mają dopisek XR. Modele XR wyróżnia to, że w tych rowerach masz skok amortyzatora 150 mm, a nie 140 jak w tych. Dzięki czemu ten rower się nadaje do jeszcze ostrzejszego ujeżdżania w terenie. Jednak warto pamiętać, że te rowery nie są typowymi sprzętami do ostrych lotów, do ładowania nie wiadomo jakich hop. Jeśli masz sobie zalążki <clears throat> slopdurowca, Jibbera i tak dalej, jak zwał, tak zwał, sugeruję spojrzeć na Alpine Traila. One też są w kolekcji Marina, dobrze wycenione. Podstawowy kosztuje 13 999 zł i jest już na Foxach. Zwróć na nie uwagę. Te rowery posiadają 5-letnią gwarancję i Marin, nawet jeśli tobie coś pęknie, bo nie dolecisz jakiejś hopki, to i tak tobie to wymieni i nie robi z tym problemów. Dodatkowo zwróć uwagę, co ten rower w sobie posiada. Bardzo krótki mostek, progresywną geometrię. O tej geometrii progresywnej jest naprawdę już bardzo dużo odcinków na kanale. Link do tej progresywnej geometrii znajdziesz na dole. Szeroką kierownicę, ale jednocześnie nisko poprowadzoną górną rurę. W kole 27,5 ten rower jest bardziej skoczny, bardziej zwinny, bardziej zrywny do wszelkiego rodzaju dynamicznej jazdy. Koło 29, takie, które tutaj jest z nami w rozmiarze L, mamy wariant, pozwala na to, że można tym rowerem swobodnie przemierzać, tak jak trail, nazwa kategorii wskazuje, przemierzać długie trasy, wszelkiego rodzaju single tracki typu Glass and Sissy i tak dalej. To jest rower do tego dedykowany. Co znajdziesz jeszcze w rowerze za 10 tysięcy złotych? Opuszczaną sztycę X-Fusiona, ona też proporcjonalnie rośnie w zależności od rozmiaru ramy. Jednocześnie mamy tutaj napęd 1.12 z zębatką z przodu 32 zęby i kasetą 1151. Dzięki czemu tym rowerem i już podjedziesz pod dużą, dużą górkę i tak naprawdę możesz nim i zjechać, i podjechać, i wszystko z niego wyciągnąć. Istotna rzecz w tym rowerze jest taka, że Marin zastosował tutaj system ISCG5, montaż wszelkiego rodzaju prowadnic łańcucha. Jeśli przyjdzie Ci jeździć po większych wybojach, to oczywiście jest zębatka typu narrow wide, że bardzo dobrze zakleszcza Tobie łańcuch, ale jednak jeśli chcesz go bardziej trzymać w ryzach, to oczywiście należy pamiętać, że jest opcja rozbudowania tego roweru. Kolejny ważny, ciekawy niuans to jest to, że wszystkie obręcze są już uszczelnione pod zrobienie systemu bezdętkowego, więc wystarczy wyłącznie wkleić wentyl, wywalić dętkę, zalać mlekiem. Te opony się nadają idealnie do uszczelniania. Ważna uwaga, w tym rowerze niech Was nie myli to, że jest napis na hamulcach Tektro, ponieważ tu mamy model czterotłoczkowy, to jest model 535, czterotłoczkowe hamulce, które można też znaleźć w San Quentinie dwójce, choćby nawet tym sztywniaku do skakania. Czterotłoczkowe hamulce sprawiają, że dużo lepiej i dynamicznie jest ściskana tarcza z dwóch stron. Na każdy klocek przypadają dwa tłoczki, które napychają siłę na tarczę, w związku z czym ten rower będzie bardzo dobrze Tobie hamował. Niech Was nie myli to, że ten rower jest na oponach Vitaire. Paradoksalnie to nic złego, bo te opony naprawdę bardzo dobrze jadą w terenie. Gorzej w mieście, jeśli przyjdzie Tobie dojechać gdzieś tam do jakiejś trasy górskiej, jak mieszkasz w jakimś Bielsku i trzeba będzie Tobie na te błonia wjechać jakoś tą drogą asfaltową, no to się namęczysz. Ten rower naprawdę bardzo ciężko wjeżdża. Po asfalcie opory toczenia są ogromne. Natomiast w tym rowerze warto zwrócić uwagę, jeśli chodzi o całą kategorię, posiadamy system zawieszenia Multitrack. To jest autorski system zawieszenia Marina. Jest to jednozawias z ogniwem pośrednim, które znajdziemy tutaj, czyli ono podczas ugięcia delikatnie pracuje. Ono nie absorbuje aż tak dużo. Ważne jest też to, że ten rower posiada tune w damperze, czyli ustawienie zaworowania dampera, który zaprojektował Marin. Dedykowany jest tune do każdego z rowerów. W związku z czym, jeśli chcesz się dowiedzieć na przykład po serwisie takiego dampera albo przy wymianie dampera na kolejny, jaki tutaj założyć, jaki ustawić tune, należy sczytać informację z tej naklejki, ewentualnie zadzwonić do jakiegoś sklepu Marina, żeby Ci wysłali takie namiary, jaki jest tune ustawiony dla danego rodzaju dampera, czyli dla X-Fusiona w jedynce, dla RockShoxa w dwójce, czy dla Foxa w wersji XR. A teraz go zważmy. Sprawdźmy, ile waży najlepiej wyposażony w swej klasie Marin Rift Zone z pełnym zawieszeniem, wariant 2 z powietrznym amortyzatorem Marzocchi Bomber Z2 z amortyzatorem powietrznym RockShox Super Deluxe z tyłu na 12-rzędowej kasecie z mykmykiem. 16 kg 660 gramów. Ktoś powie przeklęte 3 szóstki. No nie wiem, rower za 10 tysięcy złotych w takim wyposażeniu. Co sądzisz o tym? Dużo, mało, rozmiar ramy L, koło 29.